Siema, chciałem Wam pokazać dzisiaj, jak wymienić przepustnicę składa dla dzieci z takiej na kciuka na taką odkręcaną manetkę jak w motorku lub w krosie. Otóż dzieciak mi się skarży, że boli go palec po krótkiej jeździe. Cały czas trzeba to trzymać, dosyć twardo to chodzi, żeby dać pełny gaz, naprawdę trzeba daleko ten kciuk pchać. Dlatego postanowiłem kupić zestaw taki na Allegro, najtańszy. Wam pokażę. Taka rączka. To jest na drugą stronę i w zestawie jest linka. Ta linka jest potrzebna, ponieważ oryginalna, która jest w tym kładzie, jest za krótka. Już Wam pokazuję, na czym polega ta wymiana. Odkręcamy najpierw pokrywkę. Tutaj jest stara linka, ją możemy odpiąć.
Komu to mówisz?
Odkręcamy tutaj ten imbusik, ściągamy rączkę gumową. Przesuwamy na maksa w lewo. Niestety nie możemy tego mechanizmu usunąć, bo jest zintegrowany z dźwignią hamulca przedniego. Dlatego zostawiamy, tylko przesuwamy na maksa w lewo. Musimy z gaźnika odkręcić tutaj iglicę, żeby pozbyć się starej linki. Ja już miałem wcześniej popuszczoną. Tak wygląda.
Bierzemy nową linkę. Aha, w nowej lince tutaj na końcówce jest zakończone takim plastikiem. Akurat było tak w moim zestawie, nie wiem, czy tak jest w każdym. To po prostu rozetnijcie, wywalcie. Tak samo ta osłonka nie będzie do niczego potrzebna. Z drugiej strony jest tutaj taki gwint. On będzie potrzebny, żeby go wkręcić tutaj z tej strony. Linkę sobie przekładamy tutaj przez otwór. Starą możemy oczywiście wyciągnąć. Nie będzie nam do niczego potrzebna. Tylko najpierw musimy przełożyć iglicę do nowej linki. A więc tak, odciągacie sprężynkę i tutaj musicie wysunąć linkę o tędy. Bierzemy te elementy ze starej linki i będziemy zakładać to na nową, czyli w takiej samej kolejności. Wkładamy sprężynka, zaczepiamy tutaj. I teraz wkładając linkę do gaźnika, musicie uważać, ponieważ w gaźniku, w gardzielu jest z jednej strony bolec. Ten bolec tutaj musi pasować w ten otwór. Także musicie sobie wsadzając pokręcić tym, żeby napasować ten otwór, żeby Wam do końca weszła iglica, żeby szło bez problemu zakręcić tą nakrętkę.
Ok. Mamy zakręcone na swoim miejscu. Linka na razie nam tutaj wystaje luźno. To składa się z trzech elementów. Linka będzie wchodziła tutaj, gdzie szła od dołu. Zaraz Wam pokażę. Musimy to mniej więcej tutaj w to miejsce zamontować.
No, jakbym będę coś chciał.
Najpierw wkręcamy to na tą śrubę. Zakładamy pokrywkę górną.
I zakręcamy śruby. W ten sposób przerobiliśmy manetkę od dawania gazu. Przerobiliśmy manetkę od dodawania gazu z tej na kciuk na zwykłą, tak jak w motorku. Sprawdźmy, czy działa. Chodź, Kacper. Podejdź, proszę.
Tylko nie odpalaj.
Muszę odpalić, żeby pokazać, czy działa. No, załóż. Chodź, trzymaj telefon.
No to mam trzymać.
Trzymaj, proszę. Jak widać, manetka działa, spełnia swoją rolę. Mam nadzieję, że dzieciak będzie zadowolony. Co, będziesz zadowolony?
Tak.
Tak? Będziesz jeździł teraz? No to super. Także to tyle z mojej strony. Linkę oczywiście możecie teraz już wyciągnąć, nie będzie wam do niczego potrzebna. Ta stara, uważajcie tylko, bo tam pewnie jakieś trytki albo inne gumki są. Powyciągajcie to wszystko. Tutaj możecie ten plastik z powrotem zakręcić, nie będzie do niczego potrzebne. Hamulec dalej działa, jak działał. Także tyle, mam nadzieję, że się przydało.